Rozdział 38. Błędy w diecie. Część pierwsza. Drogi bracie i siostro A. Bóg uważał za stosowne w swej dobroci dać mi widzenie odnośnie tej sprawy i pośród różnych spraw ukazano mi kilka rzeczy, które dotyczyły was. Było mi pokazane, że nie wszystko jest z wami w porządku. Wróg szukał waszego zniszczenia, próbował wpłynąć na innych przez was. Widziałam, że oboje przyjmujecie wyniosłe pozycje, których Bóg nigdy wam nie przypisał, oraz że oboje uważacie się znaczącymi przed całym ludem Bożym. Widziałam, że patrzycie w stronę Battle Creek z zazdrością i podejrzeniem. Włożyliście tam swoje ręce i uporządkowaliście ich akta i działania w sposób, w jaki uważacie za dobry. Zauważacie drobne rzeczy, których nie rozumiecie, z którymi nie macie nawet w najmniejszym stopniu nic do czynienia i które wcale was nie dotyczą. Bóg powierzył swoje dzieło w Battle Creek wybranym sługom. Włożył na nich ciężar dzieła. Aniołowie Boży mają za zadanie pilnować dzieła Bożego i jeżeli nie będzie postępowało dobrze, ci, którzy znajdą się na czele dzieła, zostaną skorygowani i wszystko będzie się posuwało w Bożym porządku bez wtrącania się takiej czy innej indywidualnej osoby. Widziałam, że Bóg chce, abyście zwracali uwagę na siebie. Badajcie swoje motywy. Jesteście oszukani, jeśli chodzi o was samych. Posiadacie pozory pokory, a to ma wpływ na innych i prowadzi ich do myślenia, że jesteście daleko zaawansowani w życiu chrześcijańskim. Lecz kiedy się tylko dotknie waszych szczególnych poglądów, od razu budzi się własne ja i prezentujecie ducha samowoli i oporu. Jest to pewny dowód na to, że nie posiadacie prawdziwej pokory. Ujrzałam, że macie błędne pojęcie co do ćwiczenia waszych ciał, odmawiając sobie pożywnego posiłku. To prowadzi niektórych członków zboru do myślenia, że Bóg jest na pewno z wami, gdyż inaczej nie zapieralibyście siebie i nie poświęcalibyście się w ten sposób. Ale ujrzałam, że żadna z tych rzeczy nie uświęci was bardziej. Poganie czynią to wszystko, lecz nie otrzymają za to żadnej nagrody. Duch skruszony i pełen pokory jest w oczach Boga cenniejszy. Ujrzałam, że wasze poglądy na te sprawy są błędne i że patrzycie na zbór i bacznie go obserwujecie, zauważacie małe rzeczy, podczas gdy wasza uwaga powinna być skierowana na korzyści własnej duszy. Bóg nie włożył ciężaru swojego stada na was. Myślicie, że zbór jest na dalszym planie, ponieważ nie może widzieć spraw tak jak wy oraz ponieważ nie postępuje tym samym surowym kursem, który przyjęliście, gdyż sądzicie, że macie według niego postępować. Ujrzałam, że jesteście oszukani co do waszych obowiązków i obowiązków innych.
Niektórzy doszli do skrajności, jeśli chodzi o dietę. Przyjęli bardzo sztywny i surowy kurs, żyli tak bardzo prosto, że ucierpiało na tym ich zdrowie. Choroba wzmocniła się w organizmie i świątynia Boża została osłabiona. Zostałam skierowana wstecz do naszych doświadczeń w Rochester, Nowy Jork. Widziałam, że kiedy mieszkaliśmy tam, nie spożywaliśmy pożywnego pokarmu, jaki powinniśmy, i choroby doprowadziły nas prawie do grobu. Ujrzałam, że ponieważ Bóg daje swój ukochany sen, chce także zapewnić odpowiednie pokarmy dla wzmocnienia życiodajnych sił. Motyw, którego posiadaliśmy, był czysty. Było to oszczędzanie środków, aby można było kupić papier. Byliśmy biedni. Ujrzałam, że błąd był po stronie zboru. Ci, którzy posiadali środki, byli chciwi i samolubni. Gdyby oni wykonali swój obowiązek, ciężar spoczywający na nas zmniejszyłby się. Ale ponieważ niektórzy nie wykonali swojego obowiązku, my byliśmy obciążeni, a innym było lekko. Widziałam, że Bóg nie wymaga od nikogo, by przyjmował kierunek tak ostrego oszczędzania, by osłabić i ranić świątynię Boga. W Jego słowie są obowiązki i wymagania pokory zboru i spowodowania cierpienia ich dusz. I nie ma potrzeby wynajdywania umartwień i stwarzania krępujących obowiązków, które umęczą ciało, aby spowodować pokorę. Wszystko to jest poza Słowem Bożym. Czas nieszczęść jest tuż przed nami, a wtedy surowa konieczność będzie wymagana od ludzi, ściślej mówiąc od ludu Bożego, zaparcia się siebie i jedzenia tylko takiej ilości, aby wystarczyła na podtrzymanie życia. Lecz Bóg przygotuje nas na ten czas. W tej przerażającej godzinie nasza potrzeba będzie okazją dla Boga, aby udzielić wzmacniającej siły i ochrony dla swojego ludu. Lecz teraz Bóg wymaga od nich, aby pracowali przy pomocy swoich rąk. To jest rzecz, która jest dobra i aby oszczędzali, czyniąc zapas, kiedy darzy ich powodzeniem, aby mieli swój udział w podtrzymywaniu sprawy prawdy. To jest obowiązek włożony na tych wszystkich, którzy nie są specjalnie powołani do pracy w słowie i nauczaniu, do poświęcenia swojego czasu na głoszenie innym, jak mają żyć, aby być zbawionym. Ci, którzy pracują fizycznie, muszą się odżywiać, aby mieć siłę do wykonywania swej pracy, a także ci, którzy pracują głosząc i nauczając, muszą odżywiać swoje siły, gdyż szatan walczy przeciwko nim, by pozbawić ich sił. Powinni więc szukać właściwego odpoczynku dla ciała i umysłu od wyczerpującej pracy, kiedy tylko mogą, i powinni jeść odżywcze i wzmacniające pożywienie dla zregenerowania swych sił.
W przeciwnym razie będą zmuszeni do zużycia całej siły, jaką posiadają. Ujrzałam, że nie przynosi żadnej chwały Bogu, nikomu z jego ludu, jeżeli sam przyczynia sobie kłopotów. Czas próby i nieszczęść jest u progu drzwi przed ludem Bożym, a Bóg chce przygotować ich na tę wielką i straszną walkę. Widziałam, że wasze poglądy dotyczące wieprzowiny nie były szkodliwe, ale nie postąpiliście właściwie, nie zatrzymując ich dla siebie. Lecz w waszym osądzie i waszym zdaniem uczyniliście ten problem kamieniem probierczym, a wasze działania w tej sprawie jasno pokazały wasze mocne przekonanie i wiarę. Jeżeli Bóg wymaga od swojego ludu, aby powstrzymał się od szkodliwych pokarmów i będzie przekazywał i przekonywał go w tej sprawie, On tak samo chętnie ukaże swoim dzieciom ich obowiązki, tak samo wskaże obowiązki poszczególnym osobom, na których nie włożył ciężaru swego dzieła. Jeżeli obowiązkiem zboru jest porzucenie szkodliwych pokarmów, Bóg stopniowo będzie odkrywał to światło przed większą ilością osób, a nie tylko niektórym. On uczy swój zbór, co jest jego obowiązkiem.